Dzień dobry. Witam Was serdecznie po bardzo długiej przerwie. Wiem, wiem, co sobie pomyślicie. Zostawił nas i w ogóle. Nie, nie zostawiłem Was. Czasami tak bywa, że są takie sytuacje, że no tak, ale to wszystko się da naprawić, słuchajcie. Wszystko się da naprawić. Ja już jestem. Mam nadzieję, że wrócicie do mnie. <laughs> Nie będzie dzisiaj mikrofonu. Dzień dobry, dzień dobry. Nie będę się śpieszył do domu, słuchajcie, żeby móc z wami chwilę porozmawiać. Siema, siema, siema. Czekajcie, okulary ubiorę. O, ale muszę ubrać okulary. Chyba mam okulary gdzieś, czekajcie, jeszcze chyba się nie przygotowałem, albo przygotowałem, albo nie wiem, albo tak, albo nie, albo tak to wie. Ty, słuchajcie, okulary gdzieś mam. Czekajcie. O. Siema, dawno nie było, byłem... Dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie, moi mili. Przepiłem gdzieś okulary i jeszcze nie wiem gdzie. O matko, co tu się dzieje? Słuchajcie, straszne rzeczy. Siema, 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 siema. O, no dzień dobry, dzień dobry. Bo byłam na obozie. Dzień dobry, cześć Adaś. A dlaczego nie lubisz mnie, Adamie? Straszne rzeczy. Boże, chyba zacznę płakać, że mnie nie lubicie. Aha, Adaś jest bardzo niemiły. I Adasiowi powiemy do widzenia. Cześć Adasiu, życzymy ci miłego dnia. Czasami tak bywa, słuchajcie, że ktoś jak jest niekulturalny, to trzeba się z nim pożegnać, nie? Do widzenia, Adasiu. Adaś, no, wiecie, no, okulary gdzieś zostawiłem, słuchajcie. Miałem okulary i wziąłem i gdzieś zostawiłem, zgubiłem, nie wiem, nie wiem, nie znam się. Siema. No widzicie, bo jeden lubi, drugi nie lubi. Dzień dobry, dzień dobry, moi mili. Długo mnie nie było, ale już jestem. Cieszę się, że wpadliście na pogaduchy. Nie wiem, gdzie mam okulary. Słuchajcie, jakiś taki ostatnio zakręcony jestem. Samochód naprawiony, jeden. Całe szczęście, już nim jadę.
Kto się tak ten... Dobrze, następna osoba zostaje uciszona, bo jest bardzo, bardzo niemiły, nie zna się na kulturze przywitania się, nie używamy takich słów jak szmato jebana na przykład, bo to nie jest fajne, nikt tego nie lubi. Możemy się przywitać, powiedzieć, nie wiem, nie lubię cię, coś takiego. Wiecie, to nie jest miłe. Jak będziecie się tak do innych odzywać, to ci inni na pewno nie będą chcieli z wami rozmawiać. Siema. Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam, witam. Muszę jak najdłużej jechać, żeby móc dzisiaj z wami jak najwięcej... Natalia. Cześć Natalko. Zgubiłem gdzieś te okulary, słuchajcie, gdzieś w międzyczasie. Miałem okulary i zgubiłem. Ups. Wszyscy myślą, że coś jest nie tak. No. Cześć, cześć, cześć. Myślę, że znajdzie się tam, czy jak... Myślę, że się znajdzie się taka, co... No właśnie, widzicie? Bo ktoś mnie tak wyzwał i mi się to bardzo nie spodobało. Bo wiecie co, tutaj nie spotykamy się po to, żeby się wyzywać, tylko spotykamy się... Już jestem. Jest, stoję na światłach, słuchajcie. Ojejka. Czasami tak bywa. Tutaj nie spotykamy się po to, żeby się wyzywać, tylko żeby rozmawiać, moi mili. Rozmowa, rozmowa, nic innego nie jest lepsze od rozmowy. Po co się spotykamy? Żeby rozmawiać, drogi kolego. Bądź koleżanko. Jasny, siema, cześć Jasny. Witam, witam, witam was bardzo serdecznie. Lepsze jest granie. No to słuchaj, no to jeżeli ja nikogo nie trzymam, moi mili. Ja się cieszę z garstki tych osób, które chcą się ze mną spotykać. Rozmawiam i rozmawiam. Naprawdę, słuchajcie. Jest grono osób, które chce się spotykać i jestem naprawdę z tego powodu szczęśliwy. Tak, pamiętajcie. O czym rozmawiamy? Jasny, wiesz o czym rozmawiamy? Na przykład o kulturze, rozmowy, o wszystkim. Nie używamy wulgaryzmów. Co jeszcze? Szanujemy się nawzajem, tak?
Jeżeli macie jakieś pytania do mnie na przykład, bo na pewno coś tam się wam w głowie roi, to bardzo chętnie z wami porozmawiam. No, tak naprawdę to wiecie, nie? Bardzo lubię tutaj siedzieć, rozmawiać do was. Czasami jak mam, co lubię, no. Czy uważasz, że szacunek trzeba... Na szacunek, że nie trzeba, trzeba komuś jakby dać tą garść tego szacunku z automatu. Jeżeli ta osoba tego na to stwierdzicie później, że ta osoba na to nie zasługuje, no to wtedy już troszkę inaczej, tak? Ale z automatu nie wiem, jeżeli ktoś jest starszy, tak? Znaczy ja tak byłem nauczony, że trzeba mieć szacunek do wszystkich, tak? Siema. Czarna dziura. Cześć, czarna dziura. <laughs> Coraz lepsi jesteście, słuchajcie. Tu czarna dziura, tu zimna zupa, ciepła zupa. I wtedy, jeżeli, znaczy ja uważam, że to każdy powinien, a jeżeli ta osoba w waszym kierunku jest niemiła, niefajna, obraża was, to już w mojej ocenie ta osoba w waszych oczach powinna stracić ten szacunek. Zgadza się? Michał, siema, cześć Michał. Więc tak naprawdę szacunek powinien być z automatu, jakby to powiedzieć, nie? Do ludzi. I powinniśmy starać się jak najbardziej życzliwie z innymi rozmawiać, bo wiecie, co się dzieje ciekawego? Tak, na brak szacunku trzeba zapracować, nie? I tak ludzie, niektórzy sobie pracują na to swoim zachowaniem, tak? Chciałem coś powiedzieć fajnego, ale z głowy mi to wyleciało. No. Chciałem coś powiedzieć. Jakbyście chcieli, to wpadajcie dzisiaj na live'a o godzinie 21, plus minus jakieś tam pół godziny, bardziej o 21:30 albo 21, coś takiego. Cały czas nazwy zmieniłem. Wow. A gdzie jadę? Do domu, słuchajcie. Bez dzieci. Nie muszę na nich ten, bo dzieci mają wakacje. I się bardzo cieszę. Ile ja mam lat?
Kwiato Family. Przecież myśmy chyba rozmawiali wcześniej. To chyba wiesz, ile mam lat. Zgadza się? Daniel, siema, cześć Daniel. Witam, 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 witam was wszystkich. Słuchajcie, wczoraj było, nie wiem, 40 stopni chyba, a dzisiaj jest 20. Masakra. Ja nie wiem, skąd to się bierze, jak to się bierze, dlaczego to się tak dzieje, nie? W ogóle u was też dzisiaj padało? Bo tutaj... O, dziękuję. Dziękuję, że <laughs> są tu. Ja mam 43 lata, moi mili, słuchajcie. No, 40. Black hole. Mówi, że mam czarna dziura, mówi, że mam 40 lat. No. Mój Boże, co ja bym dał, żeby mieć 25 lat z rozumem dzisiejszym, słuchajcie. I naprawdę, jeżeli jesteście młodzi, to wam się wydaje, że jesteście tacy mądrzy, tacy nie wiadomo co. A tak naprawdę rozum się nabiera z czasem, tak? Szacunek jest jak dobre wino. No, już nie mogę tak powiedzieć, gdyż od jakiegoś czasu stwierdziłem, że nie będę spożywał alkoholu, nawet minimum, moi mili. Ani, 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 nul, nul. Bo stwierdziłem, że to już wystarczy. Czemu tak? Czemu tak gorąco? No było tak gorąco u nas. Znaczy nie wiem jak u was. Mam klimę w aucie, ale słuchajcie, się okazuje, że najprawdopodobniej mam jakąś tam drobną nieszczelność i no i mi gaz ucieknie. Mam klimę, no ale wiecie jak to jest. Nie byłem kiedy tak naprawdę pójść, żeby ją napełnić, nie? Ja teraz w lodówce siedzę. <laughs> No. No, słuchajcie, każdy ma swoje sposoby na upały, tak? Więc to wiecie. Jeden lubi do lodówki wejść, inny będzie siedział, nie wiem, inny będzie się wygrzewał w słońcu, drugi coś tam innego jeszcze, no wiecie, no są różne sposoby, tak, na to. Fajnie, cieszę się, słuchajcie, że was jest tyle dzisiaj, bo naprawdę cieszę się, o, cieszę się, jestem podekscytowany, bo długo mnie nie było, myślałem, że już zapomnieliście o mnie i w ogóle.
Myślałem, że już zapomnieliście o mnie, a jednak nie, a jednak jesteście i chcieliście się spotkać i bardzo mnie to cieszy. Na chwilę stanę. Z rana do... Ale co, macie tak ciepło? U nas się taka kiepska pogoda. Jak mam na imię? Konto o wszystkim. Ja mam na imię Sebastian. W lodówce tak za ciepło. I tak za ciepło, no. Muszę włączyć. Zaraz będę dalej jechał. Jeszcze chwilę z wami pogadam. No, Sebastian to jest bardzo ładne imię. To tam bez gadania, słuchajcie. Grasz coś czasami? Gram na nerwach swoim dzieciom. Czasami gram w Uno. No. Rano było tak cieplutko, tak słońce świeciło. O czym jest ten kanał? Kolego, o czym jest ten kanał? Po prostu rozmawiamy tak luźno, spokojnie, z szacunkiem do siebie. No nie mogę wam, kochani, wszystkiego powiedzieć. Wiecie? Nie mogę wam wszystkiego powiedzieć, bo to jest... No nie mogę, wybaczcie. Mogę wam tylko powiedzieć, że są jeszcze małe, znaczy małe w sensie, że nie mają tam 18 lat. O. Czy ja mam kostki lodu? Tak, mam kostki. Czy ile ma kontener? Czy nie ma konkretnego kontekstu? Znaczy ogólnie na live'ach to rozmawiamy tak luźno, tak? Jeżeli chcecie oczywiście ze mną rozmawiać. Myślę, że golić. Myślę, ale tu czy tu? Nie, jeżeli chodzi o brodę, to nie golę. Czy o dupie Marynie? Jest dużo osób, które przychodzi ze mną rozmawiać. Mam basen, taki wiecie, taki rozkładany. A to musisz, kolego, wejść, zobaczyć, o czym mam kanał. Bo takie, ciężko to opisać. To jest ogólnie takie jakby prace w ogrodzie, prace dookoła domu, takie rzeczy. Można na Antarktydę się przeprowadzić, to się zgadza, moi mili. Miałem basen w tamtym roku, ale jak na razie, słuchajcie, w tym roku to ja nie wiem, czy ja będę ten. Lena, cześć Lena.
A ja mam kanał też, jeszcze inny, ale na zewnątrz. Właśnie takie jakby życie codzienne, tak? Takie co robię. Nie do końca taki kanał, żeby was czegoś nauczyć, bo to ja nie jestem nauczycielem, ale po prostu jest taki kanał, coś wam pokazuję, co robię na przykład. Zresztą, słuchajcie, no wystarczy wejść, obejrzeć, skomentować, komentarze konstruktywne, nie wypisywanie ty debilu, ty jakiś tam, bo to jest bez sensu, tak? Takie komentarze nic tak naprawdę nie wnoszą. Wow, dziękuję. Dziękuję, Danielu. Czyli nic ciekawego. Słuchaj, jest dużo, mam dużo osób, które bardzo lubi wchodzić na ten kanał i trzymaj się. Nie gram, nie pokazuję jak gram żadne gry, no bo nie gram. Nie pokazuję jakichś tam super porad, bo nie jestem super fachowcem, tak? Co jeszcze? No po prostu jestem sobą. I bardzo dużo ludzi lubi ze mną rozmawiać, lubi oglądać mój kanał, się dopytują, co tamto, co coś tam, nie, to co robiłem, czy mi się coś udało zrobić, czy mi się nie udało. Naprawdę. Skoro masz basen, to możesz. Kulkowy content robisz. No powiem wam, że wolę jakieś ciepło, ale jak jest takie 40 stopni, tak jak wczoraj, to nie, to nie jest dla mnie, wiecie? Ja nie lubię takich tematów. Ema, MK, cześć, witam. W ogóle jakbyście chcieli wpadać, nie, częściej na live, no to was bardzo chętnie zapraszam. Zawsze, znaczy zawsze. Ja się wcześniej się ewentualnie zapowiadam, kiedy będę, bo czasami jest tak, że zapowiem, ale no wiecie jak to jest, nie? No w Koszalinie było wczoraj 40, podejrzewam, a wczoraj nie było 40. Jak nie było? Ogólnie to codziennie w czasie wakacyjnym to live jest tylko około 21, tak?
Jest taka szansa, ale myślę, że jest szansa, żebyś tego nie przeżył, gdybyś się spryskał ciekłym azotem, bądź wszedł. Znaczy, za chwilę będę musiał kończyć pewnie, bo muszę jeszcze do mechanika wpaść na chwilę. No dobrze, dobrze, ula nie było, 40 stopni. Czy jest tam ktoś z Kołobrzegu mnie słucha? Chociaż łapkę do góry albo zamacha mi. Mój ulubiony film, serial. Mój ulubiony film to jest oczywiście nieśmiertelny film Miś. To jest po prostu mistrzostwo świata. Bardzo lubię go oglądać. Znam chyba wszystkie sceny z tego filmu. Tak naprawdę nie bylibyście w stanie mnie zagiąć. No. A serial? Doktor House bardzo lubię. Harry Potter? Chory fotel? Nie, chory fotel to nie, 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 nie dla mnie ten. Lubię wszystkie filmy Jamesa Bonda, lubię oglądać te wszystkie części. Lubię oglądać Pary Hotel. Hotel. Albo jak ten mówi, jest taki facet na YouTubie i on zamiast Harry Potter mówi chory fotel, o coś takiego. No. A większość, co ze mną rozmawiała, słuchajcie, w czasie jeszcze, w czasie takim, no, jakby to powiedzieć, szkolnym, to było gro dzieciaków, nie? A tak śmiesznie było, naprawdę, jak sobie wspomnę, co oni tam wypisywali i o, śmiesznie, fajnie. <laughs> No to słyszałem, nie? Że autobus. Słuchajcie, ja ruszam w trasę. Za chwilę skręcam do mechanika, więc niestety będziemy musieli się pożegnać, ale zapraszam Was, słuchajcie, dzisiaj na godzinę 21, 21, 21:30. Bardzo chętnie się z Wami spotkam, porozmawiam. Więc jakby co, to wpadajcie. A żeby wiedzieć, że w ogóle ja się pojawiam, to musicie dać łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Dzwoneczek jest w tym wszystkim najważniejszy, moi mili. Dziękuję, że wpadliście, bo ja niestety muszę spadać już. Dzisiaj tak bardzo krótko, bo długo nie było tych popołudniowych live'ów, więc jakby co, to wiecie, nie? To wpadajcie na mój kanał, komentujcie, ucieszę się z każdego konstruktywnego, zaznaczam, konstruktywnego komentarza, bez obrażania, bez wyzwisk, bez jakichś tam dziwnych tematów, tak? Tymczasem muszę uciekać, słuchajcie, muszę, muszę, bo muszę, po prostu.
Bo już jestem na miejscu. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia. Łapka, subskrypcja i dzwoneczek. Cześć wam.